Dzisiaj jedna z najbardziej podstawowych em, czynności, którą musimy wykonywać pracując ręcznymi narzędziami, czyli ostrzenie, a konkretnie ostrzenie noży do strugów. Metod jest wiele. Każdy ma swoją, każdy pewnie uważa, że jego jest najlepsza i pewnie ma rację, bo dla niego może być najlepsza. Ja Wam pokażę, jak my to robimy u siebie w pracowni. W zależności od, od tego, do czego będziemy wykorzystywać strug, czy jest to równiak, czy jest to gładzik, czy jest to spustnik, będziemy nadawać kształt, różny kształt ostrzom. Pokażę Wam na przykładzie gładzika, jak ostrzyć, natomiast resztę to już sobie tylko omówimy. Możemy ostrzyć za pomocą różnych osełek. My używamy kamieni wodnych japońskich i na takich dzisiaj będziemy ostrzyć. Do ostrzenia potrzebujemy przynajmniej dwóch gradacji. Pierwszy etap to jest zeszlifowanie, odświeżenie całej krawędzi tnącej. Drugi etap to jest wypolerowanie jej, pozbycie się możliwie największej ilości rysek, tak żeby nabrała lustrzanego połysku. Wtedy to ostrze będzie po pierwsze bardzo ostre, po drugie będzie nam służyć dużo dłużej. Jeżeli chodzi o gradację, my używamy tysiąca jako tej wstępnej gradacji. To jest dość agresywny kamień. Dzięki temu to ostrzenie przebiega w miarę szybko. Druga gradacja, ta, która zapewni nam lustrzany połysk, to jest osiem czy dziesięć tysięcy. Tutaj różnica jest bardzo niewielka, można używać dziesięć, są tacy, którzy używają dwunastu tysięcy. Według mnie różnica pomiędzy osiem a dziesięć tysięcy już jest niewielka. Jeżeli mamy kamienie dobrej jakości, osiem tysięcy w zupełności wystarczy. Kamienie wcześniej przed filmem wypłaszczyłem, także ich powierzchnia jest zupełnie płaska. To ważne, żeby była płaska, bo musimy mieć kontrolę nad tym, co robimy i jaki kształt nadajemy krawędzi tnącej. Jeżeli kamienie wypłaszczamy, utrzymujemy w dobrej kondycji, też zużywają się dużo wolniej, więc pamiętajcie, dbajcie o swoje osełki. Ok, słuchajcie, możemy ostrzyć za pomocą prowadnic, tak jak my to robimy, albo ręcznie, bez użycia żadnych prowadnic. Jeżeli robimy to ręcznie, to raczej powinniśmy ostrzyć całą powierzchnię fazy, tak żeby zachować kontrolę nad kątem ostrzenia i, i dzięki temu mieć jakąś powtarzalność tej czynności.
Jeżeli używamy prowadnic, tak jak my, możemy ostrzyć tylko mikrofazę, czyli samą końcówkę przy krawędzi tnącej. Dzięki temu zaoszczędzamy bardzo dużo czasu. Dużo łatwiej jest zeszlifować mały kawałek stali, później go dobrze wypolerować, niż całą taką dużą powierzchnię. Kąty ostrzenia. Jeżeli chodzi o strugi tego typu, czyli strugi, w których ostrze jest fazą do dołu umieszczone w strugu, kąt ostrzenia tak naprawdę za bardzo nie ma znaczenia. Więc jeżeli robimy mikrofazę, musi ona mieć po prostu wyższy kąt niż kąt głównej fazy. Przyjęło się uważać i stosować jako standard kąt dwadzieścia pięć stopni jako kąt głównej fazy. Czyli żeby zrobić mikrofazę, wystarczy nam trzydzieści bądź trzydzieści pięć stopni. My używamy trzydziestu pięciu stopni, dlatego żeby różnica kątów była nieco większa, dzięki czemu ta mikrofaza z ostrzenia na ostrzenie nie powiększa nam się tak szybko i nie musimy zbyt często odświeżać całej powierzchni głównej fazy. Jeżeli ta mikrofaza stanie się zbyt szeroka, no to wtedy jakby traci w ogóle sens. Znowu używamy, dużo czasu potrzebujemy na to, żeby taką powierzchnię naostrzyć, a chodzi przecież o to, żeby tą czynność skrócić możliwie do niezbędnego czasu. Czasem trzeba ją powtarzać po trzy, cztery, pięć razy dziennie, więc szkoda po prostu marnować na to niepotrzebnie więcej czasu niż jest to konieczne. Jeżeli chodzi o prowadnicę, no to jest to duży temat. Jest ich bardzo wiele dostępnych na rynku. Kwestia zupełnie indywidualnych preferencji. My używamy akurat takiej prowadnicy Lie Nielsena. Jest ona o tyle fajna, że jedną prowadnicę mamy do wszystkich ostrzy, i do dłut, i do strugów. Działa bardzo precyzyjnie. Możemy używać także na przykład takiego Veritasa, tym, że jakby z moich doświadczeń i obserwacji wynika, że niestety im niższa cena, tym mniejsza precyzja wykonania, a przez to mniejsza powtarzalność, a to jest najważniejsze. Jeżeli używamy prowadnicy, to tak naprawdę chodzi o to, że jeżeli raz złapiemy i ustawimy na niej jakiś kąt, to drugim razem, jeżeli ustawiamy ten sam kąt, to jest dokładnie ten sam kąt, co był ustawiony wcześniej. Znowu pozwala nam to zaoszczędzić dużo czasu na zmianę ewentualnej geometrii ostrza. Mikrofaza, my używamy trzydziestu pięciu stopni. Generalnie kąt tego ustawienia noża na, na prowadnicy to jest tak naprawdę odległość fazy od rolki. Im bliżej, tym ten kąt się powiększa, im dalej, tym mamy niższy kąt ostrzenia. trzydzieści pięć stopni ustawiam sobie, zaciskam.
Już mam ostrze gotowe do ostrzenia. Pierwszy etap, czyli odświeżenie całej krawędzi tnącej. Jak poznać, że to już mamy za sobą i że ta krawędź jest odświeżona? Jeżeli będę jeździł po osełce i szlifował tą stal, to jeżeli powierzchnia tej mikrofazy, tak, znowu spotka się na nowo z tą płaską częścią ostrza, to na krawędzi pojawi się zadziorek. Część stali zeszlifowana zostaje na osełce, część stali zostaje na ostrzu, powodując tutaj taki bardzo charakterystyczny i łatwo wyczuwalny zadzior. Pierwszy etap wykonujemy do momentu, aż będziemy czuli, że ten zadzior powstał i on musi powstać na całej szerokości ostrza. Musimy go wyraźnie czuć od jednego rogu przez całą szerokość do drugiego rogu. Na środku już czuję, że zaczyna się tworzyć, na bokach nie czuję nic. Dlaczego? Dlatego, że ostrze nie jest płaskie. I tutaj może parę słów. W zależności od tego, do czego będziemy wykorzystywać strug, czy to jest zdzierak, czy to jest równiak, czy to jest gładzik, czy to jest spustnik, będziemy nadawać różny kształt ostrzom. Ostrze, które teraz trzymam w ręku, to ostrze od gładzika, czyli łuk, który będę na nim wykorzystał, wykonywał, powinien być możliwie jak najmniejszy. Wystarczy kilka przesunięć do przodu i do tyłu na kamieniu, aby przy tak małej mikrofazie, którą mam teraz na ostrzu, zadzior od razu zaczął być wyczuwalny. Na środku już jest. Teraz zajmę się rogami. Nie zależy nam na tym, aby to zaokrąglenie na ostrzu było duże. Dlatego pilnuję się, aby nie przechylić całego ostrza tak, żeby oderwał mi się jeden róg od osełki. Wystarczy, że docisnę mocniej jedną stronę, to powinno spowodować wystarczające wyoblenie. Zadzior jest już od rogu do drugiego rogu przez całą szerokość ostrza. W związku z tym to, co zrobiłem, to wystarczy. Możemy przejść do drugiego etapu, czyli polerowania.
Osełka osiem tysięcy, tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli jest dobrej jakości, wypoleruje Wam ostrze dostatecznie dobrze. Niektórzy do polerowania używają skóry i pasty polerskiej. Faktycznie kiedyś też stosowałem tą metodę. Też jest niezła, naprawdę mm, dobrze nam przygotowuje ostrze do pracy. Natomiast ja jednak wolę używać osełek. Dzięki temu, że jednak są płaskie, mam większą kontrolę nad tym, co się dzieje z tą krawędzią tnącą i mm, wydaje mi się, że jednak rezultat jest nieco lepszy. Już po kilku ruchach zaczynam widzieć wyraźny ślad tej stali, którą szlifuję na osełce. I ten ślad najpierw pojawia się ze środka ostrza, co jest dla mnie potwierdzeniem tego, że na ostrzu jest delikatny, delikatny łuczek wykonany. Im dłużej będę jeździł na prosto, na płasko jakby trzymając to ostrze, tym ten ślad zacznie mi się powiększać, poszerzać i dobrze, ponieważ jest to gładzik, to dzięki temu nieco wypłaszczam to ostrze na środku, poszerzając tą powierzchnię, która później będzie pracować z drewnem. Okay. No i znowu musimy dopolerować rogi. Bardzo łatwo jest zauważyć, kiedy ostrze jest, tak jak teraz, wypolerowane tylko na środku, jak duża różnica jest pomiędzy tym gradacją osiem tysięcy a tysiąc. tysiąc zostaje, zostawia kompletnie matową krawędź tnącą, osiem tysięcy już widzimy, że tworzy się lustrzany połysk na krawędzi. Jak poznać, czy to, co robimy, wystarczy i, i ostrze jest ostre? No, generalnie to już musimy ocenić naprawdę okiem, własnym okiem. Chodzi o to, żebyśmy na krawędzi tej, którą polerujemy, nie byli w stanie zauważyć żadnych głębszych rysek. Najlepiej, jeżeli w ogóle żadnych rysek na niej nie będzie. Pamiętajmy tylko jedno. Jeżeli Ostrzymy nieco dłużej, kamień staje się brudny. Tu widać, że jak poleję trochę wody, że te drobinki stali spływają razem z wodą. No i właśnie, te drobinki stali po pewnym czasie, jeżeli kamień będziemy mieli brudny, zaczną nam rysować tą krawędź tnącą. No i to polerowanie, zamiast stawać się coraz lepsze, zacznie być tak naprawdę coraz gorsze. Coraz gorszy efekt ta praca nasza będzie przynosić. Do odświeżenia mm, powierzchni osełki, tej o wysokiej gradacji, czyli tych osełek osiem dziesięć tysięcy, używam takiego specjalnego kamienia. Ten kamień nazywa się Nagura. To jest kamień, który służy do odświeżenia, wyczyszczenia powierzchni osełki. Przy okazji też Nagura, zostawiając no jakby to, ten swój minerał na, na powierzchni osełki, mm, zwiększa odrobinę jej gradację. E, Łączy te drobinki stali, tworząc coś w rodzaju pasty polerskiej, e, co ułatwia nam polerowanie. Więc nagury możemy nie zmywać. No i co? Jeszcze chwilę kontynuuję. No, jeszcze widzę jakieś bardzo, bardzo, bardzo małe e, e, ślady, małe ryski, które prawdopodobnie zostały spowodowane tym, że wcześniej właśnie tak długo pracowałem na powierzchni brudnej osełki. Przeczyszczę ją jeszcze raz. Zobaczcie, że cały czas powtarzam tą sekwencję ruchów. Środek, prawa, lewa strona. Muszę pamiętać o tym, żeby pracować po łuku. To ostrze będzie pracować prawie całą swoją szerokością, więc tak samo ważne jest, żeby było dobrze wypolerowane, czyli naostrzone i na środku, i z lewej, i z prawej strony. Ok, wygląda na to, że jest, że jest super. Możemy zająć się tylnią stroną ostrza, czyli tą płaską częścią. Zasada generalnie jest taka. Jeżeli do jakiegoś stopnia, jakąś gradacją wypolerowaliśmy krawędź tnącą, to żeby faktycznie uzyskać ten efekt ostrości, musimy do tego samego stopnia przygotować, wypolerować tylnią stronę ostrza. No i mamy znowu dwa Dwa tak naprawdę, dwie możliwości. Albo zupełnie płasko trzymając ostrze na osełce, którą też musimy mieć pewność, że mamy płaską, przynajmniej w tym miejscu, w którym będziemy zdejmować ten zadzior, pracować na tej płaskiej stronie ostrza. Albo drugą metodą, my właśnie tą metodę używamy, z powodzeniem się sprawdza i znacznie przyspiesza pracę, a mianowicie używamy linijki. Linijki, którą kładziemy sobie na jednej stronie osełki, na tą linijkę kładę ostrze i poleruję pod bardzo, bardzo niewielkim kątem samą końcówkę tej płaszczyzny płaskiej tuż przy krawędzi tnącej. Dzięki temu kilka ruchów, czy takich, czy, czy takich, to, to tak naprawdę w sumie bez znaczenia. Kilka ruchów i mam tą tylnią stronę wypolerowaną. Zadzior zniknął, ostrze jest ostre, no i tak naprawdę gotowe do pracy.